Dzień dobry. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pani poseł Wioletta Kulpa.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Mamy koniec roku, a więc taki naturalny czas podsumowań i snucia planów na kolejny rok. Jak podsumowa- podsumowuje Pani mijający rok w Sejmie? Które z tych procedowanych spraw są najważniejsze dla mieszkańców Płocka i całego naszego regionu?
Mhm. Zaczynając od samego początku, rzeczywiście to był bardzo pracowity, znaczy może już nie, jeszcze nie w czasie przeszłym, bo <laughs> jeszcze trwa, ale generalnie był to bardzo pracowity rok i z czego się bardzo cieszę oczywiście, bo zarówno bardzo wiele interwencji miałam w biurze poselskim, jak i rzeczywiście tych zadań przekierowanych przez klub parlamentarny <clears throat> Prawa i Sprawiedliwości, czyli między innymi praca nad konkretnymi ustawami. Notabene bardzo dobrze się czuję w działce związaną z polityką społeczną, bo też jestem członkiem Komisji Polityki Społecznej i stąd wiele takich działań podejmuję w sferze związanej czy z pracą, zdrowiem, osobami niepełnosprawnymi, potrzebującymi pomocy. No i oczywiście przestrzeganie przepisów prawa pracy, bo to jest taki mój konik jeszcze z racji działalności związkowej w N S Z Z Solidarność. No i cóż, jeśli chodzi o sam Płock, no to rzeczywiście chyba zwrócę uwagę na <clears throat> trzy aspekty. Pierwsze to przestrzeganie prawa pracy. Tych interwencji mieliśmy bardzo dużo, zaczynając od tej grubej związanej chociażby z zatrudnianymi na pływalniach płockich obcokrajowcami, którzy niekoniecznie mają te same adekwatne do przepisów wymaganych przez polskich ratowników, te same uprawnienia. W związku z tym złożyłam stosowne wnioski zarówno do ministra spraw wewnętrznych i administracji, jak i do pani minister polityki społecznej, żeby zauważyła również ten fakt, że wymagają takich sam, takich samych form sprawdzania i takich samych dokumentów uprawniających do tego, żeby dbać nad naszym życiem i naszym bezpieczeństwem przebywających wszystkich osób na pływalni. I niestety w tym zakresie, ponieważ samo nawiązanie stosunku pracy jest poprzez firmę zupełnie trzecią, poprzez Agencję Pracy Tymczasowej, niestety kontrole w tego typu agencjach pracy tymczasowej, jak również, szczególnie oczywiście osób, które zajmują się ratownictwem, w tym przypadku wodnym, kontrolę samą w sobie może przeprowadzić tylko M S W I A. I, i zwróciłam się rzeczywiście do pana Kierwińskiego z prośbą o przeprowadzenie takiej kontroli. Niestety ministerstwo nie było na razie zainteresowane. I to w tej przestrzeni oczywiście przestrzegania przepisów prawa pracy Czy to ta interwencja ostatnia chociażby z Urzędu Miasta Gostynin, która wyniknęła, to jest dla mnie jeden z ważniejszych priorytetów tej działalności.
No właśnie, powiedziała Pani o, o tych interwencjach, ich było bardzo dużo. Różnych kwestii dotyczyły, to byli między innymi właśnie ci ratownicy. Była, były też bardzo ważne interwencje i protesty w sprawie Centrum Integracji Cudzoziemców, czy też ostatnio bardzo mocno wybrzmiała ta sprawa służby zdrowia. E, które z tych interwencji mogłaby Pani uznać za, za taki swój osobisty sukces, a które są dla Pani wyzwaniem na, na kolejne miesiące czy nawet lata?
Jeszcze dołożę do tych wymienionych przez Panią większe, zdeterminowane działania na rzecz pogłębiania rzeki Wisły. I tu również w tym kierunku poczyniłam bardzo dużo działań, zarówno z Wodami Polskimi, jak i z ministerstwami. No, abstrahuję oczywiście również od inwestycji, która jest realizowana na lewobrzeżnej części Płocka, czyli ta budowa tych budynków wielokondygnacyjnych apartamentowców. To też było przedmiotem mojej interwencji na wniosek mieszkańców. I moim sukcesem, ale nie chcę też tego zamykać w ramy swojego sukcesu, bo to jest sukces tak naprawdę wszystkich państwa, mieszkańców, którzy przychodzą, interweniują, chcą, żeby podejmować działania. Czyli naszym sukcesem jest to chociażby, że wreszcie rozpoczęto prawdziwe prace nad mapami batymetrycznymi, które będą służyły do tego, żeby znaleźć w nurcie rzeki Wisły te miejsca, gdzie rzeczywiście to pogłębianie rzeki Wisły jest konieczne i będzie właściwe w momencie, kiedy chcemy uzyskać cel, czyli właściwą głębokość dla przepływu statków, jachtów i innych barek. I to jest jeden z elementów, który udało nam się realnie pokazać mieszkańcom, że to się udało zrobić, że trwają właśnie prace nad tworzeniem tych map, które przez lata były niestety zaniedbane. Tu należy to wprost powiedzieć.
W ogóle kwestia pogłębienia Wisły, jakby jednocząca wszystkie opcje polityczne, no nadal mimo tych apeli jest no, bardzo mocno zaniedbana.
Tak, tak, zdecydowanie. Znaczy mam nadzieję, że będzie to z roku na rok oczywiście coraz lepiej działało, że będziemy patrzeć na to, co robią Wody Polskie, że będziemy patrzeć, czy rzeczywiście te środki są właściwie wydatkowane i czy realnie rzeczywiście one służą tym pracom pogłębiarskim, żeby nie było takiej sytuacji, że każdy nam mówi, że niby jakieś pieniądze wpłynęły, ale de facto tych prac nie ma. Nie, teraz na bieżąco zawsze wnioskuję od Wód Polskich o realną informację. I co do Centrum Integracji Cudzoziemców, też zgodzę się, to też jest sukces państwa. Udało nam się zablokować tą <laughs> lokalizację na ulicy Tumskiej. To już prezydent wydał zarządzenie, wszystko było gotowe i mieszkańcy byli zaskoczeni, no i trudno się dziwić, ale takie, takie decyzje powinny być ze wszech miar konsultowane. Na pewno nie powinny zapadać w zaciszach gabinetów, tylko powinny być jasno komunikowane mieszkańcom, tym bardziej na sesjach Rady Miasta Płocka, kiedy to radni też powinni mieć wiedzę w tym zakresie, a nie gdzieś to ukrywać, bo takie informacje właśnie służą temu, że są ukrywane, że tworzą się jakieś dziwne później plotki, historie niestworzone się wymyśla, ale no to jest wina tych, którzy nie mówią od początku otwarcie i prosto, jak sprawa wygląda. Więc tak, tutaj też trzeba podkreślić, że C I C również udało nam się wspólnie z mieszkańcami przy tych protestach, które były, przy tych ich obecnościach na sesjach Rady Miasta Płocka udało się zablokować. Ja też byłam dwa razy na sesji Sejmiku Województwa Mazowieckiego, co nie spotkało się z przychylnym, z przychylną aprobatą pana marszałka, ale trudno, no, występuję w imieniu mieszkańców i innej opcji nie ma. Jesteśmy tam, gdzie jest problem.
A to wyzwanie największe na najbliższe miesiące, może lata?
Powiem tak, myślę, że wiele wyzwań, których jak pewnie rok temu rozmawiałyśmy, pani redaktor, to nawet nie wiedziałam, że takie będą, <laughs> więc to życie weryfikuje i to ja jestem dla państwa, dla mieszkańców, dla mediów, żeby rozmawiać o wielu różnych trudnych tematach. I myślę, że wiele tych rzeczy samo, sam, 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 samo, sama codzienność nam przyniesie. Na pewno teraz położymy bardzo duży nacisk na ochronę służby zdrowia, na zabezpieczenie opieki medycznej dla pacjentów. To jest oczywiście porodówka, której uważam, że wszyscy jako mieszkańcy powinniśmy bronić na Szpitalu Świętej Trójcy. Nie ma takiej opcji, że ktoś będzie nam mówił, że jest likwidowana albo lekarze już szukają sobie miejsca na Winiarach, no bo za chwilkę jak lekarze zaczną szukać już miejsca na Winiarach, zwolnią się ze Świętej Trójcy, no to może wyjść prezydent i powiedzieć, no ponieważ nie mamy lekarzy, musimy zamknąć porodówkę, oddział cały ginekologiczno-położniczy. Tylko tu jest zasadnicze pytanie, my zamykamy oddział, mówimy o porodach, bo rzeczywiście ten oddział jest bardzo dobrze oceniany przez matki, które tam rodziły i zresztą one polecały też, jak wiele razy rozmawiamy, to one swoim koleżankom, znajomym również polecały, bo to nie jest taki moloch, to jest średniej wielkości szpital, który w sposób naprawdę bardzo komfortowy i bezpieczny może zagwarantować poród tym kobietom i oczywiście opiekę później dziecka, no bo jest też oddział neonatologiczny. I to jest bardzo komfortowe dla nich. Natomiast no, nie może być takiej sytuacji, że będziemy dążyli za chwilkę tylko do likwidacji, bo tak, likwidujemy przedszkola, szkoły, oddział ginekologiczny, no to za chwilkę co nam zostaje? Uczelnie będziemy likwidować, no co jeszcze nam przyjdzie zlikwidować? Jeśli mamy przyciągać tych mieszkańców, no to musimy być otwarci, frontem iść do tych ludzi i zachęcać ich do tego, żeby w tym mieście mieszkali i namawiali swoich znajomych, żeby się wprowadzali czy wracali do Płocka, bo nie ukrywajmy, tysiąc osób rocznie ubywa nam w mieście Płocku, czyli ci ludzie wyjeżdżają do dużych miast, najczęściej są to niestety młode osoby i już tu nie wracają. Więc takie decyzje na pewno ich nie będą zachęcać do tego, żeby tu wracać. W związku z tym teraz cel nasz to jest zero prywatyzacji. Szpital Świętej Trójcy ma istnieć tutaj tak jak istnieje. Zielona, tak na, te, kolejny przykład, przychodnia na Radziwiu. Znów mamy sytuację niezabezpieczenia opieki lekarskiej przez pełne pięć dni w tygodniu, tylko dwa, trzy dni w tygodniu i ci ludzie mają gdzie iść. Do gór nie pójdą, bo tam tylko ciężkie przypadki przyjmują. No to no za chwilkę też powiemy to samo, prezydent wyjdzie i powie to samo, co z przychodnią na Reja. No w związku z tym, że jest nieopłacalna, no to musimy zamknąć. No nie, róbmy wszystko, żeby jednak zabezpieczyć tą pomoc medyczną dla mieszkańców.
A propos tych młodych ludzi, żeby chcieli tu zostawać, to jednym z takich tematów wiodących, zresztą no nie tylko w tym roku, ale także od wielu, wielu lat, jest kwestia S dziesięć. Drogi, która ma powstać, o której słyszymy. Czy widzi Pani to światełko w tunelu, że ta droga powstanie i to w tym wariancie takim najlepszym dla Płocka?
Nie powiem nie, ponieważ działałabym wbrew miastu. Nie jestem super zadowolona z obecnych prac, bo Państwo doskonale wiecie, że jest zespół do spraw S dziesięć, który został powołany w parlamencie w tamtej kadencji. Teraz przewodniczy jemu pani poseł Elżbieta Gapińska. Spotkaliśmy się niedawno, <laughs> po roku i chyba trzech miesiącach od ostatniego posiedzenia, więc to nie jest jakieś tam zatrważające tempo pracy <laughs> tego zespołu, który spotyka się notorycznie. Choć zapowiedzi były na ostatnim posiedzeniu, że mieliśmy się spotkać w drugim kwartale, niestety nie zostało to dotrzymane. No ale nie chcę jakby do tego się przyczepiać, jakby inna sprawa, znaczy, no, tylko że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, która była obecna na tym posiedzeniu, niestety, i tu zostałam wsparta przez panią poseł, nie przedstawiła nam nic, co nie wiedzieliśmy po ostatnim posiedzeniu. Mało tego, tamto posiedzenie skończyło się informacją, że mamy trzy warianty. Zakończyliśmy posiedzenie komisji. Ja po tygodniu czytam informacje prasowe, że pojawił się czwarty wariant i ten czwarty wariant rzeczywiście jest bardziej korzystny.
Taki tak zwany hybrydowy.
Przybliża, tak, przybliża nas rzeczywiście do, bezpośrednio do granic miasta Płocka. To jest około pięciu kilometrów od granic miasta Płocka, to jest Ciachcin. Tam ma być wpięcie. No i my mamy S dziesięć wchodzić w Płock mniej, mniej więcej przy ulicy Otolińskiej. I to rzeczywiście jest sensowne rozwiązanie, aczkolwiek no, trzeba później myśleć o dobrym rozwiązaniu komunikacyjnym w samych granicach miasta Płocka, wewnątrz, Po to, żeby były to dwupasmówki, a nie jednopasmowa droga, tak jak mamy tą pseudoobwodnicę łączącą Podolszyce z Orlenem, no bo wystarczy zwykła kraksa, jakikolwiek wypadek, a nawet samochód się popsuje na drodze i mamy za chwilkę korek, więc to nie jest żadne rozwiązanie. Więc muszą być dwa pasy ruchu w każdą stronę, po dwa w jednym i drugim kierunku, aby no, był, była w miarę zabezpieczona ta, ta jazda płynna, gdyby nawet coś się stało, to jest awaryjny pas. W związku z tym na razie nie ma nic pozytywnego w kontekście takich moich zachwytów, jeśli chodzi o samo sprawozdanie generalnej, bo znów się opóźniamy o kolejne dwa trzy lata, bo niestety ten element nie został dotrzymany w harmonogramie tym przedstawiany na ostatnim posiedzeniu w tamtym roku. W związku z tym nie mam jakichś optymistycznych strasznie wiadomości, tylko mogę powiedzieć, że prace toczą się. <laughs> Natomiast no nie jestem w stanie, nie, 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 no nie chcę powiedzieć, że nic się nie dzieje, bo broń Boże, no nie można w ten sposób mówić.
Negatywnych też nie ma w takim razie.
No, najważniejsze, że nikt nie zaniechał tego, że te prace trwają i miejmy nadzieję, że nabiorą jakiegoś tempa w najbliższym czasie.
To teraz pytanie o plany, bo porozmawiałyśmy o tym, co, co się aktualnie dzieje i działo w tym roku. To jakie są Pani priorytety na dwudziesty szósty rok, zarówno te sejmowe, jak i te dotyczące naszego regionu?
Na pewno nie zamierzam zwalniać tempa. <laughs> Tempo będzie to samo, nawet może i większe, jeśli starcza sił. I moi współpracownicy też mają możliwość w tym tempie pracowania. No bo ja też sama tego bym nie podołała, gdyby nie moja pani dyrektor biura i osoby, z którymi współpracuję, asystenci społeczni. To jest też bardzo ważne, żeby tą współpracę nawiązywać. Chciałabym, żeby, żeby był utrzymany kontakt przede wszystkim z państwem, z mieszkańcami. Ja mam cały czas te trzy biura. Te trzy biura będą funkcjonowały zarówno w Płocku, Gostyninie, jak i w Sierpcu. Nie ukrywam, że w Gostyninie naprawdę wyniknęło nam mnóstwo tematów do interwencji, które są zgłaszane bezpośrednio od mieszkańców, ale to cieszy, bo to żyje. Natomiast chciałabym, żeby ta, ta ciągłość, ta, ten, ten, ta bliskość, tak, z problemami cały czas się przekładała na efekty, bo oczywiście przychodzi, przychodzący mieszkaniec oczekuje nie tylko napisania pisma czy interwencji, ale chciałby oczywiście, żeby ten jego problem został pozytywnie załatwiony, mówiąc kolokwialnie. Ale oczywiście nie zawsze się da, a Włodarze miast, czy wójtowie, czy burmistrzowie, czy prezydenci muszą zrozumieć, że my jako posłowie no nie działamy dla własnego widzimisię, ani żeby, nie wiem, zrobić jakąś krzywdę, broń Boże, włodarzowi, tylko chodzi o to, że przychodzą ludzie z naprawdę bardzo realnymi tematami, które trzeba załatwić. Pytała mi się pani, jakie są plany sejmowe. Ja w tej chwili przekazałam, bo jestem też w Komisji Dzieci i Młodzieży, taki pomysł planu pracy i łącznie ze stworzeniem dezyderatu, bo często się z tym borykam, a nie jestem w stanie sobie z tym poradzić do końca, że przychodzą do mnie matki, które w stosunku do męża mają założoną niebieską kartę i mąż jest policjantem. I wyobraźcie sobie Państwo, że zarówno dochodzenie w całej sprawie, jak i później wyrok sądu prowadzi ta miejscowość, w której pracuje ten jej mąż. Postępowanie w takich sprawach, które jest związane z rodziną, przemocą domową, powinno wyjść totalnie za terytorium tej gminy, w której ta kobieta mieszka. Bo w takim przypadku mamy, od razu ją stawiamy na pozycji przegranej, bo tak niestety jest w sprawach, którymi się spotkałam, do, które do mnie docierały. Więc to jest taki temat sejmowy, natomiast w Płocku tak, chciałabym pociągnąć dalej ten temat pogłębiania rzeki Wisły, ale tak jak mówię, tak jak wcześniej wspomniałam, to życie weryfikuje też wiele spraw i naprawdę nie wiem, co się stanie w styczniu, lutym, marcu. Najważniejsze jest zdrowie i tego powinniśmy sobie życzyć, żeby i Państwu, i mnie to zdrowie dopisywało, to wtedy będziemy mieli siły na to, żeby dalej działać w takim tempie.
W takim, w takim razie życzę tego zdrowia i realizacji tych swoich planów, bo na pewno jeżeli chodzi o pogłębianie Wisły, czy o tę sprawę sejmową, o której Pani mówiła, to jest to potrzebne mhm.
Dziękuję Pani redaktor.
mieszkańcom i życzymy pozytywnej realizacji. I dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję przepięknie i do zobaczenia.
Dziękuję.